Jest teraz.
Naprawdę 500 pitek więcej, ja pierdolę.
Zakaz grania winów.
Ej, dobra, im trzeba najebać. Ale się dziwne, kurwa,
Budzę się rano w albańskim raju, choć niektórym kończy już się tutaj film. W kącie stoi baba z harmonią i dwie Rumunki, co się nawzajem kroją. Co tu robi kurwa Miss Albania?
A bo oni byli przed nami, kurwa, fajnie.
Karty to pierwsza dama naszego gangu.
Nilsu plecy, Nilsu
Zbiera opłaty. Po krótkim wstępie jej występie wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos. Bałkański towar czesze tak mocno, że na całym ciele nam się jeży włos. Popijam napój mocniejszy od czaju, pochodzący z dalekiego kraju, a recepturę jego znają tylko hodowcy najstarszych wielbłądów w Dubaju. Jakaś wariatka pseudo-cwaniara chciałaby wpuścić do kieszeni mi węża. Niestety jestem w albańskim raju i odprawiam ją z kwitkiem węża.
Dostałem
Ktoś mi polewa kolejną szklankę, a shisha leci tutaj z ust do ust. Jak masz ochotę na fajne cycki, z chęcią podpiszemy twój bujny biust. Gang Albanii, styl kozak, w albańskim raju zasiada w lożach. Więc nie podskakuj bardzo wysoko, bo cię wyniosą na butach i nożach. Finish, bo za chwilę filmu koniec, końcowe napis i bombiri bye bye. A na refren wjeżdża tutaj król, lecimy na grubo, popuść graj.
Keszkę w meszkę hin, keszkę w meszkę hin, ryszki, szyszki, szyszki to król Albanii. Szeremere, chociaż też to szara sztasz. Ruchnisz, nisz, nisz, osznisz, nisz, nisz, kurwa sztasz. Keszkę w meszkę hin, keszkę w meszkę hin, ryszki, szyszki, szyszki to król Albanii. Szeremere, chociaż też to szara sztasz. Ruchnisz, nisz, nisz, osznisz, nisz, nisz, kurwa sztasz. Budzę się rano w albańskim raju i piję rakiję zamiast browaru. Widzę turyści.
Masz koks, halo, masz koks, masz koks, masz koks, halo, kurwa, masz koks, pierdol się, masz koks, Halo, masz koks, masz koks.
Spierdalaj, Spierdalaj, masz koks? Spierdalaj. Masz koks? Masz spierdalaj.
Ej, zajebał mi oliwciak niebieskie.
Weźcie mu najebcie.
Ej, masz koks? Masz koks? Masz spierdalaj.